Sondaż podany właśnie przez IBRiS nie pozostawia złudzeń opozycji, pomimo decyzji o zjednoczeniu się w koalicję. Pomimo tego, że kampania wyborcza wystartowała stosunkowo niedawno, są to wiadomości, które niezbyt spodobają się przeciwnikom rządu. Sondaż, sporządzony w ostatnich dniach przez IBRiS na zlecenie Radia Z wywołał wiele emocji, zwłaszcza wśród zwolenników części środowisk opozycyjnych. Pomimo usilnych ataków na stronę rządową, nie udało się jeszcze wyprzedzić partii rządzącej. Według badania, jeśli wybory miałyby się odbyć dziś, zwyciężyłaby partia Prawo i Sprawiedliwość. Na podium znalazłyby się jeszcze takie partie jak Koalicja Europejska oraz Wiosna Roberta Biedronia. Na partię Jarosława Kaczyńskiego oddałoby głos 41% ankietowanych. Z kolei Koalicja Europejska, łącząca Platformę Obywatelską, Nowoczesną, Sojusz Lewicy Demokratycznej oraz Polskie Stronnictwo Ludowe mogłaby liczyć na niecałe 38%. Partia Wiosna z kolei na zaledwie 6%, nie będąc pewną przekroczenia progu wyborczego. Według badania inne partie nie znalazłyby się w Sejmie. Ruch Kukiz 15 mógłby liczyć na 3% poparcia, Lewica Razem nieco ponad 1%. Podobnie jak koalicję łączącą Ruch Narodowy, partię Korwin oraz środowisko Leroya Marca. Nowy sondaż wzbudził wiele kontrowersji. Jednakże w innym sondażu to właśnie Koalicja Europejska wygrywa w rankingu. Wszystko wskazuje na to, że jeśli by uznać sondaż zlecony przez Gazetę Wyborczą jako wiarygodniejszy, kolejne 4 lata oznaczałyby rządy koalicji partii Roberta Biedronia z Koalicją Europejską. Przeprowadzane na zlecenie różnych portali medialnych sondaże znacznie się od siebie różnią. Pojawiają się również takie, w których Koalicja Europejska nie przekracza 20%, a Koalicja Propolska, Ruch Narodowy, Braun, Liroy, Korwin, może liczyć na 15% poparcia. Przed nami jeszcze wiele tygodni kampanii wyborczej. Powstałe sondaże zostaną najprawdopodobniej zweryfikowane podczas najbliższych wyborów do Parlamentu Europejskiego.